Jo, siemano, z tej strony Bartek Popol jeden. Dzisiaj jest kolejny odcinek, a odcinek z Minecraft. A dzisiaj tu jest teraz Nubek w więzieniu, jak wcześniej w tamtym odcinku go, go zamknęliśmy.
No.
A co to taki zły? Zasłużyłeś za spalenie mojego domku.
Nie.
Czekajcie, widzowie. Ja chcę tylko sobie dołożyć itemki, bo mam jedzenie domu. Kurde, nie wylecę, widzowie. A
Jaki no?
no to wylecę sam tędy. Kurde.
A ty
Ciężko w sumie wlecieć. Dobra. No ty hamuj. No nie mam domku, widzowie.
co mi nagrywasz?
Nieważne, nie, nie interesuj się. E, dobra, widzę, skąd to co? Takie rzeczy. Słuchaj, widzę sobie moje rzeczy całe. I, i dzisiaj mam challenge dla Nubka, że cały dzień mówi tak. O kurde, to będzie dopiero odcinek. Kurde, nie mam przysunki. Skałem do Łukasza resztę itemy. To dziwne, takie mocne. Skąd to swoje całe itemy. Dobra. Fajerwerki mogę wziąć. Od razu. Nie tu.
Puść mnie.
Dobra, nie. No ja tam sobie przyzywała, tak. On tak przez cały czas mnie wyzywa, widzowie. Kurde, hamuj! O kurde, pół serca. Nie ma, nie mam pół serca. Osoj.
Puść tam.
Kurde.
Ja
Co? Łek. Co? Już wszystko zniknęło. Postawiłem ja, a ty na nie skoczyłeś. Nie. Kurde. Nie, zostaw to.
Jeszcze raz.
Daj, oddaj to. No nie, widzowie! Nubek, oddaj to. Wiesz, że nubki nie umieją latać.
Tak, takie ona.
No, Nubek, oddaj to, coś ci dam za to, dużo dirta. Co to mu tyle mało?
Chodź.
Oddaj mi, Nubek, to.
Co ty robisz?
Nie wiem. Daj mi to. No daj mi to, kurde.
Gdzie ty?
No za tobą byłem. Daj, fajerwerki mi zużyję. Są kontrol Q.
Nie umiem.
Aż tylko tyle. Daj więcej fajerwerków. Nie ma. Kurde. Dobra, Nubek. Dzisiaj musisz mi, mi przez cały dzień tak.
No chyba ci porąbało.
Bo ten. Bo nie będziesz przegrał na tym serwerze.
Dobra, no zrobię to.
Dobra. Pierwsze zadanie, <laughs> oj, trudne. Idź do kopalni i... Kurde mać. Znajdź mi emerald.
No, znajdę.
Mnie to nie obchodzi. To jest zemsta.
No trudne.
Dobra.
Nie wiem, jak wygląda emerald.
To wykop mi stak em, e, diamentów.
No, za dużo.
No to chociaż jed...
Mogę ci dać te diamenty.
wykop mi jednego diamenta. I przynieś mi.
Dobra, to mogę zrobić.
No, ale tak się to możemy dogadać. Mm, biorę rzeczy moje. Co ty co robiłeś?
I
Co z Łukasza w domku robiłeś? Dobra. Ja strzał szkoda. Może mam tutaj. Ja tam nic nie mam.
ja mam jakieś skrzynki.
Mhm. Kliberek też mam, o kurde, widziałem. Po co ja do skrzynki idę?
No ale co? Pięć fajerwerek. <clears throat> Tak ciekawe widzowie, w sumie, no jak mi to zrobić za zadanie. Tak ciekawe, z takim nowym.
Miałem pochodnie.
Gdzie ty jesteś?
Mogę włączyć coś noktowizji.
Jak to możesz włączyć?
Ja umiem.
Ja mam operatora, widzowie.
Zaraz umrę zaraz.
Znaczy taki dziwny szkielet. Mam parę strzał chociaż. Czekajcie, zrobię cięcie i spróbuję znaleźć nubka.
Czekaj.
Widzowie, jestem. Tepnąłem się do niego, bo szukałem go wszędzie, nie ma i znalazł diamenty. Pewna? Są diamenty. <clears throat> O, i złoto. To teraz żelazo dla mnie znajdź. Dzięki, zapka. I żelazo, żelazo dla mnie znajdź.
A mogę sobie teraz włączyć efekty?
No włącz taką noktowizję, co ona ciemna jest, powiem szczerze. Co jest?
A co mam ci znaleźć?
Co? Ym,
Co mam ci znaleźć?
jak to się nazywa? Ale kurde, żelazo.
Co mam znaleźć, bo głośno jest.
Żelazo mam.
Mamy żelazo.
Tam widzowie.
Bartek.
Co?
Chyba coś znalazłem, się boję.
Co mówiłeś?
Boję się, coś znalazłem.
O kurde.
Jakieś miasto podziemne.
Spierdzielaj stąd, bo to nie przeżyjesz. To jest ten. Obrońca ten. Nie wiem, jak się nazywa. Nie przeżyjesz to.
Widzę cię. O kurde.
Już idzie. Już idzie.
Kurde, Bartek. Nie lubię takich kolorów. Bartek.
No ty to nie przeżyjesz. Kurde, jak ciemno.
Bartek, ja nie lubię takich kolorów.
Ehe. O kurna. O, o.
Gdzie ja?
Teraz ci polecam Nubek spierdzielać. Nie wiem, gdzie on jest. Jezu! Jezu! Ja pierdzielę sobą! Sobą! Nie, nie, nie! O kurde, widzowie, czekaj. Ja pierdzielę. O kurde, widzowie. Zawał. O pół serca.
No, widziałem.
Zginąłem tam czy nie?
Nie.
Miałem pół serca.
No, on tam łazi.
Ale tak w ostatniej chwili wyszłem. Jezu, jak się wsrałem, ja pierdzielę. Tak stoi, co tu nagle wyskakuje mi. Czekajcie, widzowie, zaraz się widzimy. Nara, Nubek. Zanim już wyszliśmy. Ledwo co, nie pokonałem go, nie dało się. No, kolejne zadanie. Chodź, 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 chodź. Chodź za mną, Nubek.
Hmm.
Szukasz mnie? Zabij tego golema. To taki zły na mnie golem. Muszę go zabić.
No wiem.
Co ty miałeś za rzecz?
No.
Dobra. Następne zadanie to... O, nara, chodź za mną. Chodź, chodź za mną, ja sobie lecę. A nie, to nie zrobimy, bo to nie ma, kurde. Co jakieś to, to zadanie? Wiem, wykop to cały.
No.
Sobie znalazłem.
Kurde, nie wiem skąd. Czekaj. Dam ci teraz zadanie. Hmm. Znajdź mi redstone.
I resztą.
Zobaczysz. Chcę, chcę zobaczyć po prostu, czy jesteś dobry znaleźć, czy umiesz znaleźć redstone. O nie. Co to jest? Patrzcie, jak redstone znalazł. Co za cheater? To jest mój skarbiec.
I nie.
Idź stąd, co to za kilo? Masz swój kilo. Wynocha stąd. Nie, jak stąd wyjść, bo nie dam stąd wyjść. No zostaw to! Masz game moda, to sobie game modem wyleć.
Okej.
I tepnij mnie też.
Ja tam tego g, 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 gamera.
Tepnij mnie, piszesz T P, Bartek, Jezu, Bartek P jeden, no, no, o. Dałeś radę. Ale kolejne zadanie. Kurde, chodź na górę. No, co ty zginąłeś?
Wyjdę.
Ty nubie. Kurde.
Debilu ty spasiony.
Ta.
Gruby spasiona. Nie. Co to?
Daj to strzałę.
Co to ma być?
Nie ma, to daj to strzałę. Ła, strzała nie strzeliła. Dobra. Dobra, to moje. Co to zombie? Dobra. A nie mam wiadra. Weź z game moda wiadra. Już ci pozwolę.
Mm. Jezu, nie ten game mode.
Jezu. Mam tylko wiadro wziąć.
Gdzie ty?
Tu.
Zostaw to.
Kurde.
Dobra. I musisz walnąć wiatr taką.
Mam ten game moda, zabierz mi game moda.
Co?
Zabierz mi game moda. Ale nie chcę mieć game moda.
Ja nie mam... Nie wiem ci game moda zabierać. Co to była tam dziura?
Już nie, no nie mogę game moda.
No i dobrze. I patrz, masz teraz wiadro i musisz zejść wiadro. A trzy, dwa, jeden, daj, skacz. Skaczę razem z tobą. No dobrze.
Dobrze.
Ja to przeżyłem, widzisz? A ja zwalę. Dobra. Chodź, nie baw się tą wodą. Chodź do N... Znaczy, no do... Chodź tutaj po prostu.
Okej.
Chodź. No Jezu, ty nubie!
Ja pierdzie.
Nubie, po co mnie paliłeś?
Ej, się resztę zombiaki.
Jakie zombiaki. Czy że co?
Zombiaki na wiosce, ej, bo nie ma pochodni. Jeżeli to mogą.
O, fuck. Zapomniałam o tym. A to dwójka mnie goni. Kurde, ile ich? Kurde, ile ich tu? Co to za miecz? Kurde, widzę, ile ich tu jest. Nubek, chodź tu do mnie. Jak to czekaj? A, czekam, widzę. Co to będzie robi X D? Śmieci. No, oszczepicie się. Kurde, widzę, nie da się z nimi. Ja zabiję ich. Co to villager? Ja pierdzielę. Czekajcie, widzę, muszę go od, od, odwieźć. No widzę, już jestem, nie udało się zaprowadzić tego villagera, bo umarł. Nie idzie ten nubek. Widzisz, nubek? O, jest! Chodź, nubek.
Uderzyj go. Nubek, no chodź tu szybciej. Uderz go. Łapką uderz, co to masz za miecz? Ja pierdzielę, weź je! Czemu ty masz miecz na hita? Z łapki uderz!
Nie,
Masz. No debilu!
Oj.
No nie, no znowu już przesadziłeś! Czekajcie, widzowie. Ale to już jestem, zebrałem całe itemy. Daj, Nubek, odda oddawaj mi ten miecz.
Dobra, już.
Już powiedziałem. Nie już, jaki to jest miecz silny. Nie, fuck, no silny. <laughs> Czemu ty masz już koksy?
Debilu. Ile? Kawkę.
No, śmieci. A ja daję ci wyzwanie teraz.
Jakie?
Jak muszę to zobaczyć. Co to ci dać? O, jest stąd.
A wiesz, że ja w skrzynce Łukasza Małpi Jego mam smocze jajo?
O. Mhm. Nic mi tu jaja niepotrzebne jest.
Aha.
No. No nie, widzowie, nie da się! Nubek, typaj!
Już. Nie mam pewnie, zapomniałem.
No ja pierdzielę. Muszę wpływ, czekajcie. No widzę, już jestem. Nubek już mnie tepnął. Tylko wpadł sam do lawy, zginął. Dobra. Co Derman robi?
Debil.
Gdzie ty jesteś? Nubek.
Dupie.
No nie mów tak.
Będę
Chodź do mnie.
dupa.
Nie mów tak.
Gdzie ty?
No w nederze. Nie mów tak brzydko.
I po co tam jesteś?
Chodź do Netheru. Szybko.
Co to wieśniak robi?
No gdzie jest znowu wieśniak?
Łuczarz. Mistrz.
Gdzie?
Przy portalu.
Pokaż, tepnij mnie. Kurde, mam drogę, długą drogę widzę do przebicia. No. A w Netherze jest, czy na zewnątrz?
O. Jest tutaj w Netherze. Chodź szybko. Gdzieś tu chodził. Przez chwilę.
Gdzie?
A tu jest.
Tak, ja idę zobaczyć normalnego świata. Ale strzelaj, zrób wielki tulen tam. Tulen, tu, tulen. Jezu, tulen. Mam się wysłowić. Co się dzieje? Co się dzieje? Tunel wielki wykupa, ja idę zobaczyć, czy serio villagera nie ma. Jak tak, to kurde, to trzeba go gdzieś wziąć. No ty nubie! No on jest tutaj.
Lawa to nie jest pod Netherze.
Co?
To się da pływać.
Dobra, nubek, chodź tutaj, bo normalnego świata, bo ty jesteś takim nubem, zapomniałem. Wiesz, co byś mógł zrobić?
To w lawie się nie da pływać. To... No.
Nie da się w lawie pływać. Może koksa zjesz.
Ja myślałem, że lawa to jest taka woda, ale w Netherze.
Dobra, chodź tu.
Jakie zadania jeszcze? Muszę widzę.
No to chodź. To chodź właśnie do mnie.
Gdzie ty?
Jestem przy tym cmentarzu.
Idę.
Nie widzę. Chodź. No chodź, no ślepy jesteś! Widzę, ten nubek jest ślepy.
Muszę okulary.
Ktoś to powiedział?
A nie.
Yes. <laughs> I so flow. A nie mam strzał.
Nie wiem.
I co tam jest?
Chodź, zobaczysz. Chodź. Do widzenia.
Nie chcę tam znowu. Nie.
Tak, Nubek, musisz.
Nie.
Musisz.
Nie.
Aha, ha, hak. Rozumiesz?
Daj mi łóżko chociaż. Debilu ty. Debilu. Nienawidzę cię.
Oj, Nubek, Nubek.
No to ja ci ja zetnę włosy.
No nie, nie, nie.
Nie.
Nawet nie próbuj.
No
No widzowie, to by było chyba na tyle. A spójrzę się tyle do Nubka. Pokażę, co tu robię. O nie.
Żegnam.
Chodź tu, Nubek, bo cię... Bo nigdy nie wejdziesz na serwer.
Dobra, no daj mi łóżko. No i do domu.
Nie ma łóżka.
To są dirta.
Po co ci dirt?
No kurde.
Ja pierdzielę. Czekaj, Nubek. Nubek. Teraz nie wiem, co zrobić. O kurde, ale masz dirta, Nubek. A co wiesz, Nubek? Chyba już Nubek ma za dziś za dość. Więc widzowie, widzimy się za dwa dni. Zostawcie łapkę w górę, dziesięć łapek w górę. Kolejny odcinek. No, zostawcie suba z dzwoneczkiem. I widzimy się za parę dni. Za dwa dni, no. Więc.